Joanna, ja tylko obserwator i bardzo chętnie będę tutaj uczestniczyć w tym spotkaniu. Być może, że kiedyś jakoś tam aktywniej się włączę. Na razie.
Działa w jakimś tu obrębie, obrabia jakąś swoją działkę, jak ja to nazywam, ktoś jest lepszy z pomocy społecznej, akurat ja w tym kierunku czuję się tutaj dość mocny.
Po krótkiej prezentacji, którą i Ty miałeś okazję wysłuchać, widać, że przyszli ludzie reprezentujący różne środowiska, różne zawody, mający różne doświadczenia.
Chodzi nie o walkę polityczną, bo to nie ma znaczenia. Chodzi o budowanie dobra tego.
Dalsze jakieś działania w tym, w tym aspekcie, kolejne spotkania, kolejne odezwy?
Powiem tak, Grzesiu, że część nasze działania warunkuje i ogranicza kalendarz. Dzisiejsze spotkanie z potencjalnymi kandydatami na radnych Tarnobrzega jest etapem, etapem, który wcześniej już zaplanowaliśmy.